Sikryl za napastnikiem z 18 Szymon Mida, 70 Szymon Kobusiński, a tymże napastnikiem jest grający z 19 Kacper tutaj ugotował Marek Zupa, więc trener Stali Rzeszów w bramce 88 kapitan Marek Kozioł, linia obrony 24 Dominik Poła.
To co Przybyłko. Jonathan Junior. Ciekawi jesteśmy tej wymienności tych graczy.
I w takim razie rozpoczynamy, skoro słyszeliśmy pierwszy gwizdek tego meczu. Gości Jonathan Junior rozgląda się na prawo, na lewo, dobre prostopadłe zagranie w głąb pola karnego. Jest interwencja Abramowicza i jaka decyzja sędziego właśnie wskazuje na 11 metr, żółta kartka także dla
W pierwszej minucie Stal Rzeszów zaprosiła do obrony wysokiej, jeśli chodzi o Odrę Opole. Była w stanie zbudować grę.
Gwizdy kibiców na Itaka Arena. Gwizdek także arbitra Jonathan Junior drobi kroki. Jonathan Junior, pewne uderzenie. Jak to wszystko się skończy, mieć nie mogliśmy. No i jestem ciekawy, jaka tutaj będzie reakcja gospodarzy.
Lepiej się nie mogło rozpocząć
No i teraz znowu starają się tutaj wywalczyć sporo miejsca i to miejsce jest, piłka w szesnastce, jest uderzenie, piłka wpada do bramki i to
gry nie tylko nisko, jak w pierwszej akcji, ale też przede wszystkim na połowie rywala. To jaka była piłka prostopadła.
sporo szczęścia. Tak jest, mamy sygnalizację już tutaj ze strony arbitra, że był spalony.
Kapitalna jednak akcja.
Od października 2024 prowadzi Odrę Opole, 34 mecze, 7 zwycięstw, 11 remisów, 16 porażek.
Świetny.
Ale teraz szansa dla Odry i to jest wyrów.
Potężne CV jak na poziom pierwszej ligi. I to, co zadziało się tutaj, jest kluczowe w tej akcji. Bardzo duży błąd indywidualny obrońcy Stali. Dobry sektor, by poszukać naprawdę jakościowego strzału.
Znów Przykryl, szansa na strzał! 2-1, 40 minuta i
Jego karierę, kontrakt w Opolu może odmienić ten zespół. Mamy na...
Stali Rzeszów. Kukułka. Łysiak. Łysiak, ciekawe zagranie w głąb szesnastki, broni Abramowicz.
Ależ to była bardzo dobra akcja. Kolejna
Spotkania po obwodzie, czekając na jeden moment, także takim rozegraniem popisuje się Odra, znów Przybyłko, bierze w tym wszystkim udział, mocne wstrzelenie w pole karne, skoro nie było już miejsca, szansa na strzał i chyba teraz poprzeczka ratuje Stal od straty trzeciej bramki. Widzimy czwóreczkę na tablicy świetlnej, a widzimy także atak Stali Rzeszów. Jaka decyzja sędziego? No bo to wszystko nam jeszcze chwilę potrwało.
szalona akcja. Ta piłka diagonalna spowodowała, iż Odra Opole.
To jest czerwona kartka dla Mateusza Abramowicza.
Obejrzał pierwszą w pierwszej minucie.
Zwróćmy uwagę jeszcze raz. O, ta piłka przez dwie linie spowodowała olbrzymi problem. Ona odchodziła do linii i przez to Abramowicz po prostu dośrodkowania nie będzie.
Postupalski, jest strzał, ale jest Chrzanowski, dobra interwencja i oczywiście tutaj będzie hałas, tutaj będą ogromne gratulacje, ale my popatrzymy jeszcze raz na powtórkę. Dobra była to interwencja.
W kolejkach.
A my jesteśmy na wysokości pola karnego Stali Rzeszów, ale tutaj już nic więcej się nie wydarzy. Odra Opole wygrywa to spotkanie 2-1 i mam wrażenie, no właśnie, że to jest moment przełomowy w tym sezonie drużyny trenera Jarosława Skrobacza i myślę, że to jest uczucie porównywalne.